Cześć, nazywam się Justyna Broniecka i witam Cię na kanale Zus To Nie Mus. Zus To Nie Mus to miejsce, gdzie pomagamy przedsiębiorcom płacić niższe podatki, wybierać dla nich właściwe formy prawne i po prostu lepiej zarządzać pieniędzmi. Dzisiaj temat związany ze spółką i ochroną majątku prywatnego. W ostatnim czasie miałam okazję odbyć kilkadziesiąt konsultacji w bardzo, bardzo krótkim czasie i zwracacie się do mnie często z taką nietypową prośbą, bo do tej pory większość osób przychodziła po taką, wiecie, decyzję, jak to zrobić, żeby nie płacić ZUS-u. Natomiast teraz coraz więcej osób przychodzi z takim pytaniem, jak założyć spółkę, żeby ona chroniła mój majątek prywatny. Mamy bardzo dużą dozę niepewności gospodarczą, podatkową, a też oczywiście w rok 2023 to rok wyborów w Polsce. Dużo zależy od tego, kto te wybory wygra w kontekście na przedsiębiorców. Swoją drogą mam nadzieję, że byłaś na głosowaniu. Natomiast okazuje się, że w takim momencie, w jakim jesteśmy, w momencie gospodarczym, coraz więcej przedsiębiorców ma taką potrzebę, żeby jednak ochronić swój majątek prywatny, żeby w razie jakiejś katastrofy biznesowej ten majątek prywatny był w miarę bezpieczny. Często martwimy się o siebie, o swoją rodzinę, o swoich najbliższych. No i teraz warto sobie zdawać sprawę z tego, że spółka z o.o. jest osobowością prawną. To oznacza, że osobowość prawna sama za siebie odpowiada. Czy spółka może w swoim imieniu zaciągać zobowiązania, jest również oczywiście zobowiązana je spłacić. Natomiast to są takie sytuacje, kiedy spółce brakuje pieniędzy. Dokładnie tak samo jak nam jako osobom prywatnym brakuje pieniędzy na spłatę swoich zobowiązań. No i w tym momencie, jeżeli jakiś wierzyciel stwierdzi, że spółka się ociąga, nie chce tych pieniędzy zapłacić, albo w ogóle nie chce, nie będzie ich płacić, albo nie ma z czego ich zapłacić, no to może pójść po nakaz zapłaty do sądu. Nakaz zapłaty jest wydawany na spółkę. Oczywiście, jeżeli chodzi o proces, to tutaj bardzo mocno zależy od sądu, natomiast raczej trzeba liczyć się z tym, że to będzie jakieś pół roku, tak pi razy drzwi, więc też nie otrzymamy tego nakazu zapłaty jakoś specjalnie szybko, jeżeli jesteśmy po drugiej stronie, jesteśmy wierzycielem. No ale jak taki nakaz jest wydany, no to spółka ma zwykle 14 dni na spłatę zobowiązania, załóżmy, że tego nie robi, ta osoba idzie do komornika, komornik penetruje spółkę, no i sprawdza, czy te pieniądze są, czy jest z czego te pieniądze ściągnąć. No jeżeli okazuje się, że nie, to w pewnym momencie komornik wydaje taką decyzję, że spółka jest niewypłacalna. I z taką decyzją wierzyciel może pójść do sądu i złożyć pozew przeciwko członkom zarządu. I teraz, jeżeli taki pozew wygra, a co też w Polsce trwa od 3 do 7 lat, więc to są naprawdę długie procesy, dopiero wtedy majątek zarządu można potencjalnie zająć. Natomiast warto dodać, że zarząd ma mechanizm obronny. Może złożyć wniosek o upadłość spółki, jeżeli zrobi to w terminie. Przyjmuje się, że to jest 30 dni od daty utraty płynności finansowej. Teraz te 30 dni liczy się w taki sposób, że utrata płynności finansowej jest zdefiniowana w taki sposób, że jeżeli mamy jakieś płatności przeterminowane dłużej niż 90 dni, to oznacza, że spółka straciła płynność finansową. Więc w takim momencie musielibyśmy zgłosić upadłość. Jeżeli zrobimy to w terminie, to jesteśmy zwolnieni jako zarząd z finansowej odpowiedzialności za długi spółki. Więc jeżeli zarząd trzyma rękę na pulsie, widzi, co się dzieje, patrzy na przepływy finansowe, nie podejmuje jakichś bardzo ryzykownych decyzji, no to właściwie praktycznie nie ma możliwości, aby nasz majątek prywatny został w jakikolwiek sposób zajęty. Natomiast pisząc znowu czarny scenariusz, załóżmy, że przegapiliśmy ten moment, źle złożyliśmy wniosek do sądu, nie wiem, liczyliśmy na jakiś cud, no i powiedzmy, że nie zrobiliśmy tego w terminie, nie zgłosiliśmy wniosku o upadłość, to pamiętajmy, że sprawy w sądzie trwają od 3 do 7 lat, więc macie mnóstwo czasu na to, aby zastanowić się, co w tej sytuacji zrobić. Nie jest to zajmowane ad hoc, nie jest to robione od razu, sprawy w sądzie trwają dosyć długo, no i przede wszystkim druga strona tę sprawę musi wygrać, żeby nasz majątek prywatny był zajęty, co też nie jest aż takie oczywiste, bo wcale nie wszystkie sprawy tego typu są jakby orzekane na rzecz wierzyciela. Jeżeli potrzebujesz więcej informacji na temat spółki z o.o., tego jak ona działa, jak wyciągać pieniądze, w jaki sposób ona funkcjonuje, to zapraszam Cię do naszego najnowszego produktu, kursu o spółce z o.o. W kursie znajdziesz wszystkie informacje dotyczące zakładania spółki, podatków, wyciągania pieniędzy legalnie z optymalizacjami podatkowymi, przekształcania działalności w spółkę i wiele, wiele innych. Kliknij w link poniżej i skorzystaj z promocyjnej oferty. Dzięki i do zobaczenia kolejnym razem.